W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, w tym wyjątkowym dniu klękam przed Tobą, wspominając i dziękując za doniosłe wydarzenie zesłania Ducha Świętego. Dziękuję, że był to początek Kościoła, do którego mogę należeć, dzięki Twojej łasce. Dziękuję, że stało się tak, jak zapowiedział Pan Jezus, że tak bardzo możemy ufać Jego słowom, możemy być pewni prawd wypływających z naszej wiary. Panie, pozwól, by Duch Święty zamieszkał również w moim sercu. Z całej duszy wierzę w Jego moc, w Jego cudowne prowadzenie, siłę, jaką ofiaruje. Pozwól mi pomodlić się dziś o Jego dary. Duchu Święty, proszę, towarzysz mi w całym moim życiu. Bardzo potrzebuję Twojego prowadzenia. Pragnę słuchać Cię każdego dnia, by wypełniać swoje chrześcijańskie powołanie. Błagam, pomóż mi oczyścić serce z grzesznych plam. Pomóż zerwać z każdym złem, które tak często wygrywa w moim życiu. Duchu Święty, napełnij moje serce pokojem. Wlej we mnie mądrość, męstwo i pobożność, bym budowała swoje życie na podstawie słów Chrystusa, by to przede wszystkim na Nim skupiała się moja uwaga. Pozwól, bym umiała dzielić się chrześcijańską miłością, by nie zabrakło mi miłosierdzia, bym umiała wybaczać i jak najlepiej świadczyć o swojej wierze. Duchu Święty, spraw, bym w każdym momencie mojego życia potrafiła pielęgnować w sobie uczucie wdzięczności za wszystkie łaski otrzymane od Pana Boga. Pozwól mi doskonalić się w mojej wierze i naucz całkowitego zaufania do mojego Ojca w niebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!